Nie wiem, jak ustawić tą kamerę. Nie wiem, jak ustawić kamerę, żeby było mnie widać trochę. Ach, ledwo dzisiaj się trzymam. Tak naprawdę wczoraj zrobiłem taki meeting w stylu długodystansowego, jak to się mówi, zawodnika olimpijskiego. Szczerze mówiąc, mam nadzieję, że ja lubię nieraz takie wypady. Wczoraj dosłownie miałem tak zwanego farta, samego farta, jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o zorganizowanie sobie i podwózki pod granicę przez moją przyjaciółkę Dorotę, a także i jeszcze w tym wszystkim udało się zrealizować jakieś tam szybkie rozklejenie tych plakatów. Właściwie nawet szczerze mówiąc nie chodzi o rozklejenie tych plakatów. Tutaj nie ideą jest rozklejenie plakatów, a sama treść plakatu polega na tym, by troszeczkę było to po prostu w takiej wersji z takiego zwoju papirusu albo greckiego pisma, takiego w stosunku co do młodych, z którym nie mam za wiele interesu. Ja tak naprawdę patrząc na swojego syna Jakuba, czy na swojego syna Kacpra, a i na wielu, wielu młodych ludzi, z którymi się gdzieś spotykam, którzy gdzieś na bazarach czy gdzieś biorą pierwszy swój jakiś kredyt, czy gdzieś na bazarach próbują organizować sobie jakąś pracę, skłaniają się ku marzeniom takiej fuchy życia, takiego fuszeta o zrobieniu małego biznesu, otwarcie pierwszego kebaba, pierwszego sklepu z używaną odzieżą i tak dalej. Ja tutaj pomyślałem o tym, że właściwie patrząc na stronę Asomotu, a tylko ze względu na doświadczenie tej firmy, a także i na, tak jak mówiłem, pozytywne koneksje, nawołuję do tego, że są to okazje, by łączyć się w tak zwane integracyjne może nawet możliwości budowania sfer biznesu prawdziwego. Ja uważam, że młodzi ludzie w ogóle nie mogą być stratni na danym biznesie, na handlu, kształcąc się w tym przedziale. Moim zdaniem w ogóle nie ma możliwości, by młodzież, w jakiś sposób młoda strona ludzi miała możliwość stracenia na tym swojego kapitału, jeżeli by połączyli się w tak zwane sfery integracyjne pomiędzy Europą. I tutaj mówię o ludziach mądrych, młodych, którzy mogliby tak naprawdę poprosić świat europejski, czyli Unię Europejską, o to, by zbudowali dla nich Tak zwany przykład ułatwionej formy zagospodarowania właśnie świata lekkiego, świata świetnego w tak zwane ekologiczne sfery. Wszystko, co związane z Greenpeace, pandami i innymi organizacjami jak UNICEF, by mogli zbudować, jakby to powiedzieć, taki przedział schematów, rubryk i najróżniejszych tych swoich przepisów, by ułatwić totalnie, jakby to powiedzieć, budowanie takich zielonych punktów, które by były, jakby to powiedzieć, plastycznością, przepływem młodych ludzi z Europy, by mieli powód przyjeżdżać do różnych krajów, no i w jakiś sposób też podróżować. Tutaj nie chodzi o to, by przemierzać 90 km skuterem elektrycznym pomiędzy Frankfurtem, Słubicami a Zieloną Górą, bo są to miasta moje jako przykładne, jako miasta przykładowe. Zaznaczam, że nie wiąże się to z realizacją, jakby to powiedzieć, czy projektem realizacji realnej, tylko jest to mistyczna teoria, napisana historia. Chodzi o to, że w tej sferze można zbudować tak zwane mosty przypominające troszeczkę może nawet mosty tęczowe, w których można zbudować pomysł na kampanię, a nawet na parlamenty łączone, jak to się mówi, które łączą małą sferę biznesu i handlu, by w ogóle nie było czasu na głupoty, na jakiekolwiek przykłady negatywne w życiu, tylko właściwie, bo ja wspominam też swoje młode lata, wciągnąć się do grupy kapitałowej młodej, podciągniętej pod parlament i studentów, albo zarząd studencki, daje gwarancję całego życia, już później startu, jak to się mówi, przykładu takiej firmy, jaka są od 40-50 lat w handlu. I to jeszcze firma rzetelna. Dobry mechanik i tak dalej. Tutaj łącząc, jakby to powiedzieć, świat ekologiczny i świat, który miałby się składać tylko i wyłącznie z poprawności, jeżeli chodzi o taki przykład lekkiego biznesu, a i przykład realnej pracy dla planety, myślę, że mogłoby się to udać. Ja postaram się napisać jeszcze coś więcej na ten temat. Pozdrawiam.